Tutaj chciałbym pokazać Wam miejsce, w którym będziemy kończyć płot. Bo jeszcze dwie strony są niedokończone, więc tam mamy płot, gdzie zaczynaliśmy. I on tutaj jeszcze nie jest zrobiony do samego końca i ta ściana. Czyli jeszcze dwie ściany od lasu, bo tutaj mamy od frontu i od boku już zrobione. Więc będziemy kończyć jeszcze te dwie strony. I tutaj udało się dogadać z leśniczym, bo tutaj dużo, jak widzicie, było powalonych drzew. I spadały one na, też na naszą stronę. Więc tutaj leśniczy wyczyścił wszystko ładnie. Wszystkie te suche drzewa, takie jak te. Więc wszystko tam zostało powalone i jest już z drugiej strony. Będziemy musieli tylko tutaj podciąć jakieś gałęzie i będziemy mogli stawiać płot. Więc wszystko jest przygotowane do tego. Mamy marzec, a jak marzec, to sok z brzozy. I tutaj została odcięta brzoza i możecie zobaczyć, ile soku z brzozy poleciało. I ta brzoza jest aż różowa tutaj w porównaniu ze standardowym kolorem. Więc to jest wszystko mokre, różowe, a tutaj mamy suche. I tutaj mamy pierwszych zajadaczy, czyli całą armię mrówek, które ten słodki cukier, sok z brzozy zbierają. Jesteśmy właśnie w najniższym punkcie działki, tutaj gdzie kiedyś może będzie staw i czasami zbiera się woda, gdzie zwierzęta chodzą, no ale niestety mamy chyba najbardziej suchy marzec, najbardziej suchą wiosnę, jaka może być. I ziemia jest wyschnięta na wiór. Nawet tutaj w najniższym punkcie działki ciężko powiedzieć, że tu jest wilgotno, bo ziemia jest aż szara. Więc mamy ogromną suszę niestety. A propos tej suszy, nawet widać po trawie, tu jeszcze jest z tamtego roku jakieś wyschnięta, ale tutaj mimo, że są zielone miejsca, to jest pełno takiej żółtej trawy, która no wysycha. A tam dalej no jest mega sucho. Więc zobaczymy zaraz miejsce, gdzie było mulczowane i zobaczymy różnicę. Co się dzieje, kiedy w ogóle wiosną nie ma wody. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda granica mulczowania i ziemi, gdzie nie było mulczowane. E, mamy teraz najbardziej tą suchą wiosnę, więc sobie spójrzcie, jak wygląda lewa strona, a jak wygląda prawa strona. Jest przeogromna różnica, bo po prawej mamy piach i pojedyncze jakieś kępki traw. Lewa strona ma te plamy, ale jest o wiele więcej zieleni. Jak sobie nawet podejdziemy w dowolne miejsce, nawet tutaj, no to obracam się w lewo, pokazuję, czyli strona mulczowana, Tu jest granica, obracam się w prawo, pokazuję sam piach. A to jest to samo miejsce na ziemi, czyli mulczowanie, nie mulczowanie. Więc zdecydowanie więcej wilgoci jest zachowane, o wiele lepiej rośliny sobie radzą. Jeżeli czymkolwiek wyłożymy ziemię, nie jest goła. Bardzo polecam rozkładać jakieś siano, jakieś słomy, cokolwiek, bo bardzo, bardzo to pomaga. Jesteśmy tutaj na początku tych systemów rolno-leśnych, zadrzewień i będziemy sadzić już niedługo drzewa tutaj w liniach. Co trzydzieści metrów będzie linia drzew przez całe to pole. Wygłuszy trochę wiatr, poprawi ziemię, będzie więcej cienia, też nie będzie pełne słońca. Więc czekamy teraz na sadzonki i niedługo będziemy sadzić, więc pewnie będzie odcinek sadzenia i zabezpieczania tego, bo jeszcze nie mamy całości ogrodzonej, a zresztą i tak siatka jest dosyć rzadka, więc na zające nie zadziała. Więc będziemy też każde jedno drzewko robić osłonki do nich. Niedługo przyjdą te sadzonki, więc będzie ponad dwieście różnych krzewów, drzew, głównie owocowych, które będziemy mogli później wykorzystać na jakieś przetwory, jakieś wina, jakieś dżemy, zobaczymy. Więc będzie całkiem sporo roboty, ale powinna być satysfakcjonująca, bo będzie widać efekty. Bardzo szybko, mam nadzieję, bo krzewy będą wyrastać z roku na rok, drzewa trochę wolniej, ale jak się przebiją ponad krzewy, to już będzie w ogóle ładnie. Więc niedługo pokażę wam, co zamówiłem. Głównie będzie to rokitnik, ale będzie też sporo innych drzewek. W sumie jest tam, nie wiem, z dziesięć różnych gatunków. Więc przedstawię wam, jak to będzie wyglądało dokładnie. I uwaga, pierwsza moja reakcja, czy przeżyły rokitniki, czy będzie coś z tego. Tak jest, mamy. Ten będzie rósł. Jak przyjdą mi sadzonki, to przyjdzie mi też siatka do zabezpieczeń, więc również te rokitniki tutaj dookoła palika zrobimy jakieś zabezpieczenie, bo mamy ten problem z zającami, że ciągle nam zjadają te rokitniki i one nie mogą rosnąć. Ten widzę chyba też działa. Tak. Mamy pąki, więc coś z tego będzie. Super. Kolejny tutaj był. Tu był jakiś chyba mniejszy, mocno obgryziony jest. Widzicie? Tu jest czubek odgryziony, ale coś tu puści z ziemi. Zobaczymy, ile w tym roku urośnie. Co my mamy tutaj? Tutaj jest o wiele gorzej. I tu chyba nie wiem, czy coś wyszło. O, jest. Jest jakiś pączek mały. Dobra, coś z tego będzie.
Przyjadę chyba za tydzień i zabezpieczę wszystkie siatką. O, tutaj ładnie w miarę. Mamy trzy te i rosną one. Więc super. Tutaj. Tutaj pusto się wydaje. No ten chyba nie przeżył. O, ułamał się czubek aż sucha. Ale tu był drugi chyba wsadzony. Tak. Więc tutaj jeden z dwóch przeżył. Ale to były chyba najmniejsze wsadzone. No koniecznie będę musiał zabezpieczyć je, bo szkoda, by te zające się dorwały. Tu jest ładnie, całkiem spory. Tutaj nic nie będzie. Tutaj chyba zero. Chociaż... Nie no, coś tu widać. No ale jak będą mi tak co roku objadane, to nic z tego nie będzie. Tu mamy w miarę ładnie, to ten największy, który został. Przydałoby się go może już nawet siatką obłożyć. No ale ten wygląda całkiem ładnie, dorodnie. Większy niż ręka już. I uwaga, ostatni na razie. I ostatni jest chyba suchym badylem. No, to nie jest chyba. Z tego chyba nic nie będzie, więc trzeba będzie go wymienić. Więc dosyć mała przeżywalność tych rokitników. Mimo że mają być na suchej ziemi i były czasami podlewane, to mają ciężko przez zwierzynę. Więc tutaj będzie trzeba je koniecznie zabezpieczyć. I wtedy dołożyłbym jeszcze jeden rząd. Tylko nie wiem, czy bliżej siatki właśnie, czy z tej strony. Muszę przemyśleć sobie, czy chcę mieć tutaj większe przejście, bo te rokitniki pewnie się trochę rozrosną. Trzeba będzie je pilnować. I tutaj ogród zielny. I niestety widzę, że chyba tutaj rozmaryn umarł. Między nimi jest jakiś chwast tutaj. A rozmaryn suchy, chyba nic z niego nie będzie. Więc zobaczymy, czy przeżyje, czy nie. Tutaj było oregano. Oregano też tak słabo wygląda. To jest chyba oregano, czy nie? Tak, jeszcze jest zielone. Dobra, to orega-, z oreganem chyba coś zostało. Tymianek ładnie się trzyma. No i tu mięta jest wyschnięta, pewnie z korzenia odbije. Szałwia oczywiście się trzyma, więc jest dobrze. Tutaj topory nie są posypane tutaj dookoła kawą, dlatego tak to wygląda brązowo mocno. Ale jak widać, sporo z nich zaczyna wysychać. Tu mamy uschnięty, uschnięty, uschnięty. No ale mamy rekordowo mało, mało wody.
Więc tutaj tak się dzieje, a tutaj z kolei mamy rabarbar. Tutaj świeżo kawą polałem, dlatego taka ładna ciemna ziemia, a tak to sam piasek wokół. Ale tutaj rabarbar ładnie rośnie. Mam nadzieję, że w tym roku zbiorę kilka sobie liści i spróbuję, jak to smakuje. A tutaj największe zaskoczenie, czosnek ozdobny. Spójrzcie na to. Ile go wyrosło. Cały rządek czosnku ozdobnego. Ostatnio był taki malutki tylko w niektórych miejscach, a tutaj całkiem, całkiem. Mam nadzieję, że wyrośnie całkiem spory, to tu zrobię ładną taką ścieżkę nam. O, i tu nawet chyba coś innego niż czosnek się pojawiło. Jakiś tulipan czy coś. No, to jestem zaskoczony. Bardzo ładnie rośnie ten czosnek ozdobny. Więc mam nadzieję, że będzie ładnie wyglądał też. No i tutaj testy prototypu do urządzenia e, pomiarowego, który będzie badało ten mikroklimat w przyszłości tutaj. Już ostatnie w sumie testy, bo mam nadzieję, że za tydzień uda się rozłożyć po całej działce te wszystkie urządzenia i będą na żywo wszystko pokazywać, mierzyć i będziemy mogli zrobić jakąś analizę porównawczą. Więc pokażę wam, co wyjdzie z tego. A na razie postawiłem tu jedno, żeby jeszcze upewnić się, że zapis danych działa, że wszystko się ładnie komunikuje. Więc sobie tak testuję chwilowo.